Dobra, widzę, już lecimy. Kurkę, co ja teraz z tym dachem odwalić? Myślę, że musimy przetestować, widzę. Weźmiemy sobie schodki świerkowe oraz te drugie. Zobaczymy, które będą lepiej wyglądać. Czy te, czy te? Chyba te, mi się wydaje. Więc z tych zrobimy taki daszek. Nie będę jakoś kombinował, żeby to nie wyszło bardzo brzydko, więc taki zwyczajny daszek sobie zrobimy. Tym razem zrobimy jedną <clears throat> rzecz inaczej niż ostatnio, bo użyjemy sobie tutaj tych czarnych bloków zamiast tak jak wtedy zrobiliśmy. Włączymy dzień. Day, bo trochę już mi to lekko przeszkadza, dobra. Robimy sobie tak. Aha, widzę, jeszcze mamy zwierzątka do użycia. Ojej, z zwierzątkami to może być lekki problem. Ale się postaram oczywiście. Myślę szczerze, że ten daszek nawet ratuje tą chałupę.
Och, zarąbiście tu wychodzi. Tutaj tak, teraz. Nie w tę stronę, w tą. O, pięknie, jeszcze tutaj. Tak. O, i proszę bardzo, domek jest pięknie zrobiony. <clears throat> To jeszcze te zwierzątka. Co możemy z nimi zrobić? Pszczółka, no to pozwólcie sobie, widzę, że na ten odcinek weźmiemy sobie ul. Linkę. Nie taką linkę. Czekajcie, płotek, tylko płotek musi pasować oczywiście. Więc weźmiemy sobie ten. I smycz. Oj. Tutaj sobie damy gdzieś tutaj. Tak sobie zrobimy o, i pszczółkę. No i tak ten domek wygląda. Myślę, że szczerze jest nawet ładny. Może nie jest jakiś mega piękny, ale szczerze <clears throat> jest nawet ładny. A, drzwi jeszcze. Znowu bym zapomniał. Które by tu wziąć? No teraz chyba netherowe, tylko mają tutaj podjazd. Tamte w ogóle podjazdu nie mają. O, dobra. W środku jest tak to wygląda. Jest łóżko, beczka, świeczki. Tutaj kuchnia, jak mówiłem. Prowizoryczna lodówka. <laughs> Jest redstone oczywiście, bo innych lamp nie mam do użycia. O, proszę bardzo. No i co? No i to by było chyba na tyle w tym odcinku. Siema.